Jak zaczęła się twoja droga z Tai chi?
Od wejścia smoka <laughs> z Bruce'em Lee. A trochę się śmieję, może trochę wcześniej. A byłem dzieciakiem, chodziłem jeszcze do podstawówki i mój starszy brat o cztery lata praktykował dużo wcześniej niż ja, najpierw judo, później jiu-jitsu, potem karate i mniej więcej na tym poziomie, kiedy on trenował karate, ja wszedłem w ten proces. Początkowo byłem jego workiem treningowym oczywiście, a potem to w, w, mniej więcej w wieku czternastu lat zapisaliśmy się razem na sekcję kung fu, a, gdzie pierwszy raz zetknęliśmy się z tai chi. Nauczyciel pokazywał elementy Tai Chi Chuan i no, pewne elementy właśnie trenowaliśmy. Na tyle było to dla nas mocne, że postanowiliśmy poświęcić temu więcej uwagi. Nie było w, w zasadzie wówczas w Warszawie czy w Polsce osób, które by się na tym znały, więc sprowadzaliśmy różne filmy, wideo, książki z zachodu, spotykaliśmy się z różnymi osobami, które wiedziały cokolwiek na ten temat, a chodziliśmy do ambasady chińskiej i tak dalej, i tak dalej. Więc to była taka mm, no, trochę kopanie w poszukiwaniu złota. A z biegiem czasu poznawałem nauczycieli, którzy praktykowali tę sztukę na zachodzie. Z czasem poznałem też chińskich nauczycieli. Po jakichś dobrych dwudziestu latach trafiłem do samej kolebki, czyli do wioski rodziny Chen, gdzie historycznie Tai Chi się tam zaczęło i zacząłem studiować od rodziny Chen.
Mhm. Czym jest Tai chi? Gdybyś miał to określić w takiej esencji.
Zawsze to pytanie mi sprawia trochę kłopotu. Jest to sztuka walki, która została oparta na filozofii równowagi. A jest to sztuka, która w trakcie tworzenia wyrosła z rodzimej sztuki walki rodziny Chen w połączeniu z tradycyjnymi chińskimi metodami gimnastyki dao yin, z zasadami tradycyjnej medycyny chińskiej. I to wszystko bardzo mocno oparte na filozofii taoistycznej i filozofii równowagi.
Mhm.
Tai chi, zdaje się, charakteryzuje się takim określeniem, że wszystko dookoła nas i my sami jesteśmy energią. Czy dobrze to opisałam?
Myślę, że jest to po prostu oczywiste dla Chińczyków wychowanych w takim tradycyj-, w tradycyjnym sposobie myślenia. To jest spójne z filozofią przyrody, z filozofią równowagi. Um, nasza rzeczywistość jest energetyczna i myślę, że w naszej kulturze, jeżeli porozmawiamy z fizykiem czy matematykiem kwantowym, to będzie miał coś do powiedzenia na ten temat, bo składamy się z cząstek, składamy się z przepływu energii, z ruchu atomów, elektronów i różnych cząsteczek, których nie potrafimy nawet wymówić, więc wszystko jest przepływem energii.
Czy zatem Tai chi pozwala nam pobudzić tę energię, pozwolić ją kontrolować, zrozumieć?
Myślę, że jest jedną z wielu metod, które zbliżają nas do czucia tego przepływu, uwrażliwiają nas na to zjawisko, pomagają nam równoważyć przepływ energii w naszym ciele zgodnie z zasadami medycyny chińskiej, tradycyjnej medycyny chińskiej, więc um, um, jest to jeden z, jedna z metod na pewno bardzo wyjątkowych, które służą równoważeniu przepływu energii w naszym ciele, w naszej osobie. Zresztą sama nazwa najwyższa równowaga, bo można tak przetłumaczyć Tai Chi, mówi o właśnie tym równoważeniu nie tylko energii, ale w ogóle wszystkich zjawisk wokół nas.
A co na co dzień, w życiu codziennym, w momencie, kiedy praktykujemy Tai chi, jak to wpływa na, na nas?
Jeżeli mówimy o równoważeniu, to mm, może to być dla nas motywem, może to być dla nas celem do szukania tej równowagi na bardzo wielu poziomach w naszym życiu codziennym. Bo wydaje mi się, że to ma największy wymiar, kiedy możemy zaprząc to, co praktykujemy, do takich codziennych naszych działań i aktywności. I ta metoda jest naprawdę bardzo dobra. Wyróżniamy w praktyce najpierw taki poziom zewnętrzny równoważenia siebie. To jest ogarnialne przez każdego z nas, bo wchodzimy w taki proces poznawania swojego ciała, poszerzania samoświadomości i równoważenia się od strony fizycznej, a w miarę praktyki przechodzimy do takiego poziomu tak zwanego Neisanhe, czyli równoważenia się na wszystkich poziomach i łączeniu ich, integrowaniu ich ze sobą. Czyli nie tylko poziomu fizycznego, ale też mentalnego, emocjonalnego, i energetycznego i dostrzeganiu, że to wszystko jest ze sobą ściśle połączone i zależy wzajemnie od siebie i warto to równoważyć. Więc ten aspekt praktyki też pięknie się przekłada na inne pola naszego życia.
Czyli większa równowaga w życiu prywatnym, w emocjonalnym, fizycznym.
Zdecydowanie może tak być. Możemy wykorzystywać praktykę Tai Chi do zmiany po prostu swojego życia, bo jeżeli praktykujemy i robimy to regularnie, robimy to poważnie, to widzimy zmianę swojej osoby i w trakcie treningu, i po nim. Praktycznie no, ten trening też zaczyna się po treningu, czyli paradoksalnie kończąc ćwiczenia formalne, szukanie tych samych zasad poruszania się, tych samych zasad odczuwania, równoważenia się na bardziej subtelnych poziomach. Szukamy tego w życiu i to jest bardzo piękne, jeżeli możemy to wykorzystać.
Jak na ciebie wpłynęło tai, tai chi? Jak zmieniło Marka?
Hmm. Wiesz, no trudno, trudno mi chyba to ocenić, bo bardzo długo to robię <laughs> i nie wiem, jakby było, gdybym tego nie robił.
To mo- możemy zapytać o ten początkowy etap, czyli kiedy zacząłeś praktykować i stało się dla ciebie czymś więcej niż tylko sportem.
Mhm. Wiesz, ten proces z motywacjami i z braniem z tej sztuki, z tej dziedziny różnych elementów, które na różnych etapach życia cię fascynują i bardziej zajmują, no jest takim procesem związanym z dojrzewaniem człowieka. Hej, piesku. Ze zmianami wynikającymi mm, no po prostu z, też z, z dojrzewania i starzenia się. W miarę lat, upływu lat po prostu inne rzeczy nas trochę zajmują. I o ile będąc dzieckiem fascynowały mnie różne wyczynowe ruchy fizyczne, to w, w tej chwili nadal ciało i sprawność fizyczna jest dla mnie ważna, ale interesują mnie bardziej te rzeczy, które są na poziomie mentalnym, energetycznym, więc, więc to się na pewno zmienia.
To jest, zdaje się, takie odzwierciedlenie życia, czyli na etapach naszych młodzieńczych lat je-, interesuje nas właśnie to, co powiedziałeś, fizyczność, to, co takie oczywiste i namacalne, a potem szukamy czegoś więcej.
Mhm. Tak. Czegoś więcej. Na pewno Tai Chi daje mi więcej spokoju, więcej świadomości, czy samoświadomości tego, co się dzieje ze mną. Na pewno Tai Chi daje mi, czy dało mi w, w mojej praktyce to, że <clears throat> potrafię się zatrzymać, potrafię też przeanalizować to, co się wydarzyło i wyciągnąć z tego wnioski i próbować zmieniać rzeczywistość swoją, jeżeli nie jest ona satysfakcjonująca. A więc to jest taki aspekt, no nazwijmy to psychologiczny praktyki. Oczywiście nie każdy praktykujący być może to ma, może to jest moja jakaś indywidualna cecha, ale jeżeli praktykujemy dziedzinę przez wiele, wiele, wiele lat i ona jest jakimś procesem, w którym staramy się robić to coraz lepiej, to jest to już jakiś proces, który dotyka jakiejś naszej części, naszej osobowości, naszego życia. I jeżeli tutaj się doskonalimy, to możemy też doskonalić inne wartości, tym bardziej, że Tai Chi mówi o integracji, mówi o równowadze, mówi o integracji wszystkich naszych cech jako człowieka. Więc nie tylko chodzi o równowagę ciała, ale właśnie równowagę umysłu, równowagę przepływu energii, a równowagę emocji. A wychodzi się z założenia, że dobrym wojownikiem może być zdrowy, zrównoważony człowiek, więc takie były koncepcje przy tworzeniu tej sztuki. A no, świadczą też o tym, myślę, różne badania. W, w naszej akademii przeprowadzaliśmy na przykład badania mózgu różnych naszych nauczycieli z Chin w trakcie medytacji. To były też bardzo ciekawe spostrzeżenia dla naukowców, którzy się specjalizują w badaniu właśnie tego typu zjawisk.
Może p-, kontynuujmy te, ten temat medytacji.
Mhm.
Jak medytacja, bo tutaj mamy namacalne dowody naukowe, że pobudza części mózgu w-, na taką skalę, które w-, dla naukowców wręcz są niewyobrażalne, że, że jest to możliwe. E, i jest to dowód namacalny. Jak w-, medytacja może wpłynąć na życie codzienne, na funkcjonowanie?
Mhm.
E, tak, no może jeszcze wspomnę, że Tai chi jest formą medytacji. E, praktykowanie nawet tych form ruchowych jest e, czasami nazywane medytacją w ruchu. Po prostu wchodzimy w odpowiedni stan skupienia, rozluźnienia i koncentracji i wszystkie ćwiczenia, które wykonujemy w Tai chi, są formą medytacji. Jak również mamy specyficzne formy medytacji w Tai chi, które są bez ruchu. Takie, które jeżeli powszechnie myślimy o medytacji, no to nas bardziej em, kierują właśnie w tą stronę, że osoba, która medytuje, prawdopodobnie siedzi tak jak, być może tak jak my teraz, nie rusza się, ma zamknięte oczy albo otwarte i coś tam się dzieje w głowie. Em, medytacja jest bardzo ważnym procesem, który zmienia pracę mózgu i wytrenowuje nam te obszary, które są dla nas bardzo ważne, a niekoniecznie są używane na co dzień przez przeciętnego człowieka. Celem tej podstawowej formy medytacyjnej jest osiągnięcie takiego stanu, w którym mózg pracuje w falach alfa. To są takie fale, które dla naszego mózgu, które sprzyjają um, samoleczeniu, um, relaksowi, odpoczynkowi, więc to są, to jest najlepsza sytuacja dla nas do tego, żeby odpoczywać, relaksować się i uzdrawiać. W zasadzie w żadnych innych um, falach nie osiągamy tak głębokich i ciekawych rezultatów. To, co jest specyficzne też do um, tego stanu, to to, że jesteśmy cały czas w kontakcie. Czyli w trakcie medytacji w Tai chi a jestem w takim stanie, w którym jestem w bardzo głębokim spokoju, relaksie, jestem pozbawiony stresu, jestem wolny od lęku, e, mogę się rozluźnić, uspokoić, ale jednocześnie jestem w kontakcie ze sobą i z otoczeniem. E, nie takim kontakcie jak my, będąc w stanie beta, znaczy w falach beta, gdzie podążamy za różnymi informacjami, to tu, to tam, tylko jesteśmy po prostu ich świadomi, że one są, natomiast one nam nie przeszkadzają, nie wpływają na nas negatywnie. Pomimo różnych destruktorów, dźwięków, obrazów, różnych informacji, które przeciętnego człowieka wytrącałyby z równowagi, czyli powodowałyby, że będziemy podążali za tymi informacjami, osoba medytująca jest spokojna i przebywa bardziej w kontakcie ze sobą w środku.
Czego nas to uczy? No, pozwala nam to mm, nabierać większego dystansu i do siebie, i do zjawisk, które się z, które zachodzą na zewnątrz. Pozwala nam to mm, osiągać więcej spokoju, więcej relaksu, więcej re, re, regeneracji na co dzień i umożliwia nam um, no, wytrenowanie umiejętności chociażby odpoczywania i regenerowania siebie. Jeżeli pomyślimy o tym, że medytacja w sztuce walki też jest bardzo ważna od strony właśnie takiego zebrania sił i swoich mocy, bardzo szybkiego dojścia do siebie w obliczu jakiegoś bardzo dużego stresu, no to zrozumiemy, że to jest narzędzie, które może być bardzo cenne, bardzo pomocne. Zwłaszcza w dzisiejszych czasach, gdzie może my żyjemy w takiej sytuacji, gdzie jesteśmy pozbawieni wojen, ale już niedaleko o tym słyszymy i czytamy o tym cały czas w wiadomościach. Też nasze życie codzienne nie jest pozbawione stresu i pozbawione bardzo wielu wyzwań, bardzo wielu napięć, tak bliskich, jak i trochę odległych. Tak? I myślę, że bardzo wiele osób sobie nie, nie radzi z tym stresem, z tym nadmiarem różnych informacji, które powodują to, że jesteśmy przerażeni, przestraszeni, zestresowani. Brakuje nam narzędzi, które pozwalałyby nam odpocząć, pozwalałyby nam nabrać dystansu, pozwalałyby nam zdystansować się w taki zdrowy sposób do tych różnych sytuacji i zadbać o siebie.